W tym filmie pokażemy Ci niektóre z najbardziej niesamowitych rzeczy, jakie kiedykolwiek odkryto w amazońskim lesie deszczowym. Bo w największym lesie deszczowym na świecie znaleziono rzeczy naprawdę dziwaczne, od szalonych gatunków zwierząt, które nie powinny nawet biologicznie istnieć, po niewiarygodnie cenne relikwie z czasów drugiej wojny światowej i tajemnicze obiekty, których pochodzenia nikt nie zna. Zanim przejdziemy do niesamowitych odkryć dokonanych w amazońskim lesie deszczowym w ciągu ostatnich kilku dekad, przyjrzyjmy się szybko kilku kluczowym faktom na jego temat, bo to jeden z najbardziej niezwykłych regionów na Ziemi. Amazoński las deszczowy jest domem dla ponad trzech milionów różnych gatunków zwierząt, co czyni go najbardziej bioróżnorodnym obszarem na świecie. Skrywa także niektóre z ostatnich rdzennych plemion, które nigdy nie miały kontaktu z nowoczesną cywilizacją. Jest tam tak wiele drzew, że nazywa się go nawet płucami ziemi. A przy okazji jeden z dwóch najdłuższych rzek na świecie, rzeka Amazonka, przepływa właśnie przez ten las. Ciekawostką jest, że wciąż nie ma naukowej zgody, czy dłuższy jest Nil, czy Amazonka, bo zależy to od tego, który dopływ uzna się za prawdziwe źródło Amazonki, a geografowie wciąż się o to spierają. Nawet dziś istnieją tysiące miejsc w Amazonii, w których nigdy nie stanęła ludzka stopa. Nic więc dziwnego, że wciąż dokonuje się tam szalonych odkryć, co prowadzi nas z powrotem do naszego tematu. Pierwsze niewiarygodne odkrycie dokonane w Amazonii jest naprawdę wyjątkowe. Rzeka, która wrze. W środku peruwiańskiej Amazonii płynie rzeka Shanai Timpishka. Tak gorąca, że dosłownie się gotuje. Nazwa Shanai Timpishka oznacza mniej więcej podgrzana przez słońce. I to wcale nie jest przesada. Ta około sześciokilometrowa rzeka osiąga w wielu miejscach temperaturę nawet stu stopni Celsjusza, gdzie woda naprawdę wrze. Nawet w najchłodniejszych miejscach, około czterdziestu pięciu stopni, jest wystarczająco gorąca, by dać ci nie relaksującą kąpiel, ale śmiertelną łaźnię parową. I to nie wszystko. Rzeka jest tak niebezpieczna, że zwierzęta, które do niej wpadają, gotują się żywcem w ciągu kilku sekund. Pewien lokalny badacz widział, jak mały gryzoń wpadł do rzeki. I według jego relacji to, co potem zobaczył, było przerażające. Ale jak to możliwe, że woda w rzece wrze? Naukowcy uważają, że procesy geotermalne głęboko pod ziemią wędrują ku górze przez szczeliny i podgrzewają wodę rzeki. Jakby to był podziemny szybkowar. Rzeka stała się znana światu zachodniemu dopiero kilka lat temu, gdy zbadał ją peruwiański naukowiec Andrés Ruzo. Wcześniej historia o gotującej się rzece była uznawana za lokalny mit, dopóki Ruzo tam nie pojechał i nie odkrył, że legenda była prawdziwa. Od tego czasu dzieli się swoimi niezwykłymi odkryciami ze światem. Przejdźmy teraz do odkrycia, które po raz pierwszy dokonano w latach siedemdziesiątych Ale dopiero trzydzieści lat później badacze zrozumieli, jak przełomowe było. Mowa o dziwnych znakach na ziemi znalezionych w brazylijskim regionie Acre, niedaleko granicy z Peru. Naukowo nazywa się je geoglifami. To geometryczne rysunki na ziemi, po raz pierwszy odkryte w latach siedemdziesiątych przez archeologa Denis Chan. trzydzieści lat później brytyjscy naukowcy postanowili użyć zdjęć satelitarnych, by poszukać więcej i rzeczywiście odkryli, że cały region Amazonii jest usiany tymi tajemniczymi strukturami. Brytyjski zespół zidentyfikował ponad trzysta dodatkowych geoglifów. Uważa się dziś, że geoglify te zostały stworzone przez starożytne cywilizacje około tysiąca lat przed Chrystusem, ale do dziś nikt nie wie po co. Mogły być formą starożytnej sztuki, znakami terytorialnymi, a może miały zupełnie inne przeznaczenie. Nikt nie potrafi tego z całą pewnością powiedzieć. To, co czyni te geoglify jeszcze bardziej niezwykłymi, to fakt, że przez długi czas naukowcy sądzili, iż amazoński las deszczowy był prawie niezamieszkalny przed przybyciem Europejczyków. Geoglify były pierwszym jednoznacznym dowodem na to, że istniały tam złożone starożytne społeczeństwa. Następnie przechodzimy do niesamowitego odkrycia dokonanego w dwa tysiące dwunastym roku w ekwadorskiej części Amazonii, zaginionego miasta. Ale to zaginione miasto wcale nie było zwykłą historyczną osadą. Zespół badaczy, w towarzystwie lokalnych przewodników, odkrył ogromne konstrukcje, w tym piramidę o wysokości i szerokości siedemdziesięciu dziewięciu metrów z płaskim, wypolerowanym kamieniem na szczycie, który prawdopodobnie służył jako ołtarz. Sama wielkość tych budowli sprawiła, że wielu uwierzyło, iż kiedyś żyli tam olbrzymy. Narzędzia znalezione na miejscu były tak ogromne, że ludzie nie mogli ich używać. Czy to rzeczywiście olbrzymy zbudowały to miasto? Pozostaje kwestią sporną, ale samo odkrycie jest bez wątpienia fascynujące. Amazonia, jak wiemy, jest domem dla jednych z największych stworzeń na Ziemi, od pająków i płaszczek po piranie. Kolejne odkrycie z naszej listy idealnie pasuje do tej kategorii. Wiktoria Amazonica. Przyznaj, brzmi to trochę jak nazwisko latynoamerykańskiej aktorki. Ale to nie to. Wiktoria Amazonica to olbrzymie lilie wodne tak duże, że mogą utrzymać ciężar dorosłego człowieka. Ich liście mogą osiągać nawet trzy metry średnicy. Kwiaty Wiktorii Amazonicy rozwijają się całkowicie w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin. Pierwszej nocy są białe, a drugiej zmieniają kolor na różowy, osiągając do czterdziestu centymetrów średnicy. Ale uwaga! Każdy, kto stanie na liściu, powinien wiedzieć, że jego spód pokryty jest kolcami chroniącymi roślinę przed drapieżnikami. W Amazonii można odkryć nie tylko starożytne artefakty kulturowe oraz niezwykłe rośliny i zwierzęta, ale też coś zupełnie innego, nową chorobę. I dokładnie to przydarzyło się archeologom, którzy w dwa tysiące szesnastym roku wyruszyli na wyprawę przez dżunglę, choć zupełnie nie mieli tego w planach.
Ekspedycja zaprowadziła ich do odległej doliny w Hondurasie, którą legendy nazywają Miastem Boga Małp. Według podań to tajemnicze miasto zostało opuszczone w szesnastym wieku z powodu klątwy. To, co badacze tam znaleźli, było nie tylko archeologicznie fascynujące, ale też medycznie niepokojące. Bo niedługo po powrocie z dżungli kilku członków wyprawy zaczęło wykazywać dziwne i niebezpieczne objawy. Diagnoza brzmiała leishmanioza, choroba zjadająca ciało, przenoszona przez maleńkie muszki piaskowe. Choć choroba nie była zupełnie nowa, to epidemia powiązana z utraconym miastem pozwoliła naukowcom lepiej zrozumieć jej naturę i przyczyny, a jednocześnie wzmocniła wielowiekowy mit o klątwie ciążącej nad miastem Boga Małp. Kontynuujmy zwierzęciem, które ma wyjątkową zdolność wśród lądowych stworzeń swojego rozmiaru. Mowa o bazyliszku, potocznie znanym jako jaszczurka Jezusa. Ponieważ potrafi biegać po wodzie. Wykorzystuje tę umiejętność, by polować lub uciekać przed drapieżnikami. Bazyliszek rozkłada palce i rozwija specjalną błonę między nimi, co pozwala mu biegać po powierzchni wody. Żyje w pobliżu jezior, stawów i rzek. I naprawdę fascynująco się go obserwuje. Teraz przejdźmy do szalonego odkrycia z lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy to odwiedzający znaleźli ośmiometrowego martwego wieloryba na skraju dżungli, około piętnastu metrów od oceanu, w pobliżu ujścia Amazonki. To odkrycie wywołało światową sensację, ponieważ było kompletną zagadką. Nawet biolodzy nie potrafili wyjaśnić, jak tak ogromne morskie stworzenie znalazło się tak daleko od swojego naturalnego środowiska, głęboko w lesie deszczowym. Na ciele wieloryba nie znaleziono żadnych ran, więc było niewiele wskazówek dotyczących jego śmierci. Niektóre teorie sugerują, że zwierzę zginęło po połknięciu plastikowych odpadów, a później zostało zepchnięte w głąb lądu przez potężne sztormy z plaży. Inni sądzą, że dryfowało w pobliżu wybrzeża i zostało wyrzucone przez silne przypływy, które powoli doprowadziły do jego śmierci. Ale wszystko to pozostaje spekulacją. Nikt naprawdę nie wie, jak ten wieloryb trafił do amazońskiego lasu deszczowego. Od morskiego stworzenia, które zginęło w Amazonii, przechodzimy do rzecznego zwierzęcia, które występuje tylko tam, różowego delfina rzecznego. Te niezwykłe zwierzęta, znane również jako boto, wyglądają niemal mitycznie. Ich różowa skóra, spowodowana widocznymi pod cienką warstwą skóry naczyniami krwionośnymi, sprawia, że wyglądają jak istoty z baśniowego świata.
W przeciwieństwie do swoich oceanicznych kuzynów mają elastyczną szyję, dzięki której mogą obracać głowę na boki, by manewrować w labiryncie rzecznych kanałów. Są bardzo inteligentne, ciekawskie, a w mitologii rdzennych plemion często postrzegane jako zaczarowani ludzie lub duchy natury. Niestety różowe delfiny rzeczne są zagrożone wyginięciem przez zanieczyszczenia, budowę tam i nielegalne polowania. A jednak odgrywają kluczową rolę w ekosystemie, utrzymując równowagę populacji ryb. Więc jeśli kiedykolwiek masz szczęście spotkać jednego z nich, możesz się uważać za naprawdę wyjątkowego szczęściarza, bo to prawdziwy cud natury. Następnie przechodzimy do prawdopodobnie najbardziej makabrycznego odkrycia, jakie kiedykolwiek dokonano w Amazonii. W dwa tysiące jedenastym roku archeolodzy w pobliżu Trujillo w Peru, na obrzeżach Amazonii, natknęli się na masowy grobowiec, znany jako Huanchaquito Las Llamas. Gwałtowna burza piaskowa odsłoniła liczne ludzkie kości, w tym szczątki co najmniej stu czterdziestu dzieci, starannie ułożonych na plecach z podkurczonymi nogami i owiniętych w lniane płótna. Ale to nie wszystko. Około dwustu młodych lam zostało pochowanych w tym samym czasie. Badania wykazały czyste cięcia w poprzek mostków. Najwyraźniej ich serca zostały usunięte. Wszystko to było niepodważalnym dowodem na to, że w przeszłości odbywały się tam rytuały ofiarne, podczas których starożytni ludzie składali w ofierze setki dzieci i zwierząt. Uważa się, że był to rytuał kultury Chimu, która wierzyła, że takie ofiary ochronią ich przed klęskami żywiołowymi. Do dziś Huanchaquito Las Llamas pozostaje jednym z najbardziej wstrząsających stanowisk archeologicznych na świecie. Przejdźmy teraz do czegoś znacznie bardziej nieszkodliwego, do drzewa, które istnieje tylko w amazońskim lesie deszczowym. Palma krocząca wygląda, jakby miała nogi, dzięki licznym korzeniom przypominającym szczudła. Według lokalnych opowieści drzewo to porusza się, wypuszczając nowe korzenie w kierunku słońca, podczas gdy stare usychają, więc rzekomo chodzi bardzo powoli. Następnie przechodzimy do prawdziwego nazistowskiego odkrycia dokonanego w samym sercu Amazonii, grobu oznaczonego metrowym krzyżem z wyrytą swastyką. Ale jaka historia kryje się za tym znaleziskiem? Krzyż oznacza grób Józefa Greinera, członka tak zwanej ekspedycji Amazon Jary, która odbyła się w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego pod przewodnictwem oficera S S Otto Schulz-Kampfhenkela. Oficjalnie ekspedycja miała charakter naukowy, ale nieoficjalnie wygląda na to, że miała na celu zbadanie terenu pod potencjalną nazistowską kolonię. Greiner zmarł podczas wyprawy na skutek choroby tropikalnej, jednak sposób, w jaki zaprojektowano jego grób, sugeruje głębsze ideologiczne znaczenie.
Naziści najwyraźniej chcieli ustanowić symboliczną obecność w sercu amazońskiej dżungli, być może nawet z myślą o strategicznych planach stworzenia nowego niemieckiego Rzeszy za oceanem. Schulz-Kampfhenkel później napisał książkę o tej ekspedycji, którą wspierały zarówno S S, jak i niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Do Niemiec przewieziono także próbki naukowe, nagrania filmowe i mapy. Nagrobek wciąż stoi dziś w brazylijskiej dżungli, kamienny pomnik niemal zapomnianej, lecz jak najbardziej prawdziwej nazistowskiej próby zdobycia przyczółka w Amazonii. W tym filmie możesz zobaczyć kolejnego mieszkańca Amazonii. Jak wspomnieliśmy wcześniej, Amazonia zawiera ponad dziesięć procent światowej bioróżnorodności. I to tylko w zakresie gatunków, które dotychczas odkryto. Nowe gatunki są znajdowane dosłownie co tydzień. Jeśli kiedykolwiek planujesz odwiedzić Amazonię, zobaczysz tam niewiarygodne bogactwo dzikiej przyrody. Las jest domem dla największego gatunku węża na Ziemi – zielonej anakondy. Te ogromne węże ważą od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów i mogą dorastać do pięciu przecinek dwóch metra długości, choć istnieją doniesienia o okazach przekraczających dziewięć metrów. Każdy, komu udałoby się schwytać anakondę dłuższą niż dziewięć metrów, mógłby, według niektórych konkursów, zarobić nawet pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Może osoba, która nakręciła ten film, właśnie próbowała tego dokonać. Anakondy żyją w rzekach takich jak Amazonka, są doskonałymi pływakami i nie są jadowite, ale potrafią ściskać z ogromną siłą. Choć sporadycznie atakują ludzi, człowiek nie znajduje się na ich liście ofiar. Zamiast tego polują na ryby, ptaki i małe ssaki. A oto coś naprawdę dzikiego. Anakondy znane są również z tego, że potrafią zjadać siebie nawzajem. Na koniec porozmawiajmy o dziwnym zjawisku, które nie jest do końca odkryciem, ale może mieć z nim związek. W Amazonii niemal co roku pojawiają się liczne doniesienia o U F O. W dwa tysiące jedenastym roku pojawiło się nagranie rzekomej istoty pozaziemskiej, które ekspert od zjawisk paranormalnych Mike Cohen opisał później jako bardzo przekonujące. Twierdził, że kosmici mogą być przyciągani do Amazonii ze względu na jej niesamowitą bioróżnorodność. I w pewnym sensie to ma sens. Jednak według większości naukowców o wiele bardziej prawdopodobne jest, że te obserwacje U F O są wynikiem zjawisk pogodowych, iluzji optycznych lub nawet rzadkich ptaków. Z drugiej strony, kto wie, może Amazonia naprawdę byłaby pierwszym miejscem, które odwiedziliby obcy, gdyby przybyli na Ziemię. Które z tych odkryć zrobiło na tobie największe wrażenie? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia następnym razem.